Dawno, dawno temu w odległych krainach Polski mieszkało dwóch radosnych chłopców. Nie wiedzieli, że ich losy kiedyś się połączą, że muzyka stanie się ich wspólną pasją, a przede wszystkim nie wiedzieli, że w szkole muzycznej może być tak fajnie.
Nie wiedziałem, że w szkole muzycznej może być tak fajnie.
To w szkole muzycznej może być tak fajnie? Dlaczego w szkole muzycznej jest tak fajnie?
Przede wszystkim w szkole muzycznej można poznać wartościowych ludzi i zawiązać wiele znajomości. Być może część z nich przerodzi się w długotrwałe przyjaźnie, a uwierzcie mi, nic tak nie cementuje przyjaźni jak wspólne muzykowanie. W szkole muzycznej uczniowie obcują z doświadczonymi i cenionymi pedagogami.
Wśród nich znajdują się przedstawiciele różnych dziedzin życia muzycznego. Instrumentaliści, dyrygenci, muzycy klasyczni oraz jazzowi, specjaliści w zakresie teorii muzyki czy też sztuki komponowania. Każdy uczeń szkoły muzycznej w ramach zajęć indywidualnych i grupowych będzie mógł pod ich okiem rozwijać swoje zainteresowania. Jakie korzyści płyną z nauki w szkole muzycznej? Muzyka i dźwięk są naturalnym przejawem wszystkich elementów otaczającego nas świata.
Ucząc się jej świadomie, uwrażliwiamy się na jego odbiór i postrzeganie. Uprawianie muzyki jest czynnością bardzo złożoną. Wymaga jednoczesnej aktywności motorycznej, słuchowej i wzrokowej.
Badania naukowe wykazały, że nauka gry na instrumencie wzmaga procesy poznawcze, umiejętności zapamiętywania oraz utrzymania koncentracji.
Czy wiecie, że
Muzycy mają na przykład lepszy refleks, co może przydać się także podczas uprawiania sportu czy też jazdy samochodem.
nauka w szkole muzycznej uczy także systematyczności oraz umiejętności organizowania czasu?
Ważną dziedziną życia muzycznego jest kameralistyka, czyli gra w zespołach instrumentalnych, orkiestrach czy też śpiewanie w chórze.
Oprócz tego, że obaj jesteśmy nauczycielami Cieszyńskiej Szkoły Muzycznej, na co dzień współtworzymy zespół Symetrio, a swoją przygodę właśnie z kameralistyką rozpoczęliśmy już w 2013 roku.
Chcielibyśmy Wam pokazać, że dzięki muzyce i koncertowaniu można zwiedzić wiele interesujących miejsc. Innymi słowy, muzyka daje wiele okazji do podróżowania, poznawania ludzi i nowych kultur, a także zdobywania wiedzy i cennych doświadczeń.
Wy również możecie podróżować i zwiedzić cały świat wraz ze swoim instrumentem.